Poniedziałkowy wieczór to bardzo dobra pora na puentę sportowego weekendu. Zapraszamy zatem na mecz o mistrzostwo Superligi. Grupa Azoty Unia Tarnów kontra Piotrkowianin Piotrków Trybunalski. Gospodarze tydzień temu przerwali pasmo ligowych porażek. Goście są obecnie rewelacją rozgrywek. Zapowiada się zatem ciekawa konfrontacja.
Obrona bramka. Zobaczymy, czy to dzisiaj będzie miało miejsce. Na razie fantastyczny rzut.
Ależ bomba!
Taras Minocki.
Minocki. Dobrze w obronie i rywale mają pewne problemy. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. No teraz indywidualna akcja. Kamil Mosiołek. A tam dalej straszne boje toczy Yoshida. Tymczasem ze skrzydła Łukasz Kużdeba. I konsekwentnie Sanek nieco wysunięty. Teraz przesunął się do tyłu. Ależ kapitalna akcja. Indywidualna.
Wysoko tam Sanek, to co mówiliśmy. I dalej, zobacz, dalej siłują się Shuichi Yoshida Pacześny, tylko teraz po drugiej stronie boiska. Mosiołek rozmontował teraz Mosiołek jednym ruchem.
Ależ kapitalnie, kapitalnie to zrobili.
Dadej, próba zwodu. O, teraz Minocki tam.
Minocki, ależ kapitalnie to zrobił. Szybko teraz Tarnowie rozgrywają, ale oj, no fatalnie.
Ani to piłka do Mrozowicza, ani do Minockiego, ale za to Patryk Małecki broni potem słupek.
No nie, no.
Piłka dalej po stronie Piotrkowa.
Piłka dla Unii, piłka dla Unii i sygnalizacja gry pasywnej. I Mrozowicz 2 metry nad poprzeczką.
No trzeba pochwalić teraz pracę w obronie Piotrkowa, a po
O proszę. Ależ wściekły, wściekły teraz Małecki na swoich kolegów, no bo kompletnie ta gra się nie układa w ostatnich fragmentach. Prowadzili i nagle w ciągu kilkudziesięciu sekund odjazd gości na 3 bramki. Wydawało się, że po tym wygranym meczu w Lubinie no, Tarnowianie przebudzą się. To jest właśnie też problem, że Kowalik kontuzjowany, Zachirowicz kontuzjowany, Kniaziew kontuzjowany. No, Zachirowicza i Kowalika w tym sezonie jeszcze nie oglądaliśmy. Kolejny słupek albo poprzeczka, no ale szczęśliwie piłka trafiła, gra pasywna. Raz za razem ten prawoskrzydłowy drużyny piotrkowskiej wchodzi jak w masło. No i kolejna szansa dla Tarnowian, czy ją wykorzystają? Yoshida! No jeżeli dostanie dobre podanie, to on wie, co z piłką zrobić.
Dadej, Buszkow na drugie koło, Minocki do Mrozowicza, jeszcze raz Minocki, czy zrobi coś sam? Zwód, Minocki podanie do Dadeja, Dadej! No! On tak lubi rzucić. Bardzo zły chwyt, razy dwa nawet Przemysława Mrozowicza. Teraz Minocki sam! Szarża Tarasa Minockiego. No w takiej sytuacji już w zasadzie nic nieznaczącej.
Jeszcze Dadej.
Dadej.
Na osłodę.
No brawo, grają tarnowianie ambitnie do końca, ale to już raczej niewiele zmieni.
No teraz dużo miejsca
No i bramka wieńcząca to spotkanie.
Mastalerz i
Może jeszcze tarnowianie spróbują zdobyć jednego gola, ale to oczywiście nic nie zmieni. Piotrkowianie już się cieszą.
jeszcze Yoshida próba takiego nietypowego rzutu, no i zwycięstwo.
I 23-20 dla drużyny Piotrkowianina. Gratulujemy serdecznie. Zespół z Piotrkowa udowodnił po raz kolejny niedowiarkom, że jest liczącą się siłą w naszej Superlidze.
Patryk Małecki wybrany.
Patryk Małecki na osłodę troszeczkę Patrykowi, na osłodę tarnowskiej drużynie. Grupa Azoty Unia Tarnów, Piotrkowianin, Piotrków Trybunalski 20-23. Dziękuję Państwu za uwagę. I Robert Noga, zapraszamy na kolejny mecz na antenie Emocji tutaj do Areny Jaskółki w Tarnowie.
Radosław Kosiba.
Do zobaczenia.